U mnie, jeśli chodzi o te książki, to tak właśnie ja nigdy w moim życiu jeszcze za, za czasów szkolnych, jak było gonienie do lektur i tak dalej, ja nigdy w moim życiu nie przeczytałam żadnej książki, żadnej lektury. Nawet w trakcie mojego rozwoju, jak y, miałam milion podsyłanych jakichś tam książek duchowych. I ja generalnie nie miałam w ogóle takiej umiejętności skupienia. Ja czytałam książkę i na przykład potrafiłam jej przeczytać pięćdziesiąt stron i się szczaić, że ja w ogóle nie wiem, o czym czytam i nic nie pamiętam. No i e, jak zaczęłam żyć właśnie w zgodzie z cyklem, no to nagle po wielu, wielu latach zaczęłam czytać książki. W ogóle wczoraj zaczęłam czytać nową, fajną książkę, przeczytałam jej już dwie trzecie chyba. <laughs> I no jakby po prostu właśnie mój układ nerwowy tak się jakoś wyregulował. Ja się mega taka zrobiłam spokojniejsza, jest u mnie o wiele większa zdolność tego skupienia. No i widzę to właśnie chociażby po tym przykładzie y, czytania książek i mega się cieszę, że po latach zaczęłam je czytać.